I elo, elo, widzowie, witam was w kolejnym odcineczku, tutaj tym razem z gry Business Tour, tak! I oczywiście z moją w sumie standardową ekipą przywitajcie się, proszę.
Witam, to ja Domino.
Siemanko.
Jak zawsze, kto by się nie spodziewał.
I myk, gra... Ej, kurwa, ustawień chyba nie zmieniłem.
Eee, no to już wiem, że przegram.
My. Rzucamy. O, Rzym.
Nie, zabrał mi Rzym. Dobra, to trudno, zostaje chińska hegemonia w takim razie.
Myk. Dokładnie.
Wenecja, no dobra.
Oraz widzowie, przypominam o zostawieniu łapki w górę, o zostawieniu subskrypcji.
Znowu ostatni.
Święty
Aha.
O kurde.
zamknij ryj.
Ja też chcę wyspę.
Myk.
Dajcie mi Cypr. No poważnie? Serio? Ja p***. No dobra, rozpoczynamy tak zwane szczęście domino.
Co?
Uff.
I klik kością w guzik. Nie, czekaj, co?
Kurwa, się płatki i prawie się oblałem.
Prawie. I prawie robi wielką różnicę.
Co jest?
Hmm?
Biorę.
Wyspę zdobył. No to kondon niemyty.
<laughs>
<laughs>
O.
E, ja już wiem, że na, Kra- na Kraków wejdę. Ja już, ja już to czuję.
<laughs>
Czuję to. W jelitach. Albo to gówno.
No to może być gówno.
O, Adaś, witaj.
O, bił.
Witaj, cwaniaku.
Nie ma cwaniaka na Adasia Polaka.
Dokładnie. Adam, halo.
Za halo w mordę walą, frajerze jebany.
Umarł.
Do dupy mikrofon wsadził. E, podatek. Nieduży, nie martw się. No wiedzie, ej no, literalnie, ja to czułem po prostu, rozumiesz to? Ja to czuję po prostu gdzieś tam z tyłu.
Adaś umarł.
O, ale dublet. Wow, serio?
Adaś, ale tak szczerze. Nie chcę za to robotę.
Dobra, żyję, gałgany.
O, ale elegancko.
Witaj. Generalnie jesteś na live i na odcinku jednocześnie.
Szkoda, żeśmy grę zaczęli w sumie. Nie, Szanghaj mi zabrał.
Jak to na live?
Koniec z chińską hegemonią.
Na, ka na kanale jeden.
<laughs>
To jaki? Na streamie powinno być.
No jest. Ale jesteśmy na naszym prywatnym.
Jezu.
To co, nie?
Degeneracie.
O, dawaj mi to.
No.
Dawaj
No,
O ty.
Mediolan.
żebyś nie... Żeby mi mikrofon nie zepsuty, to już bym się przywitał. Wiesz jak. Ale mikrofon się zepsuł.
Zostawiamy.
Się przełączyło.
Dobra, w takim razie nie będzie chińskiej hegemonii, będzie Imperium Rzymskie.
O. Ok. To co, czekam aż wygałgany ten skończy to i dołączę do was.
Pewno, na pewno, pewnie, jasne, zobaczymy, czas pokaże.
Co, i działa ci to Hell Let Loose?
Nie działa. Niby gadali, że sterowniki mam zaktualizować. Zaktualizowałem sterowniki, to samo dalej. Nie wiem, czy to kurwa z ramem coś ma, ból dupy, czy co?
Uj, uj.
Tutaj rozmawialiśmy o grze Hell Plus, ale tak naprawdę okazało się, że Adam miał za mało ramu, dokupił, dokupił, znaczy kupił nowy RAM dwa razy po osiem i się okazało, że gra magicznie działa, więc no tyle z zagadki, jakby ktoś się zastanawiał.
Ty Calgon zaraz bankrutuje, co jest?
Czarny ekran znowu.
Ponadto. Jak to się stało?
Za, odinstalowałem, zainstalowałem od nowa. Spójność plików dwa razy zrobiłem.
No.
A jednak...
Dalej nic.
Jakby cię dało, żeby w ten...
Myk.
W ustawienia graficzne wejść.
I my kością.
Ale jak ja ci zobaczę, jak już
No serio?
Właśnie nie wiem.
kurwa czarny murzyński ekran.
U.
Czarne no, czarno to widzę.
<laughs> Odpowiedź nie jest
To co potem?
Gra mnie ewidentnie...
jasna?
Gra mnie ewidentnie nie lubi.
Ok.
<laughs> O!
O.
Ja takiego zrobiłem.
Nie wiem, nie wiem. A wczoraj mnie nie było.
Żyjesz?
Ja żyję.
Monop? Co oni tutaj?
No, ma, będziesz monopolowy mógł kupić dzięki temu.
No właśnie.
Mmm, monopolowy. A mają tam taki fioletowy trunek?
I my kością. No wiedziałem, no. <laughs> Ja pierdolę.
Się wie, gówno.
<laughs>
Ludzie kochani.
Dobra, czekam.
Za jakie to... Za jakie to grzechy?
To co potem na tego? Content warning czy co?
Nie wiem.
Z Dominem.
Jakby Domino miał Little Company, byłoby fajnie.
Ale ja nie wiem, czy on posiada takie coś.
Serio?
<laughs>
No, to już...
A widzę, Domino, to cię bardzo gra lubi.
To już... To już nawet nie jest śmieszne, to jest żałosne autentycznie.
A weź nic nie mów.
No nie. No nie.
O! <laughs>
Ostatnio miałem, byłem drugi na... Drugi byłem. Miałem więcej pól.
On po prostu...
A, no i dobra, dobra, okej. Ja już wiem, jakiś spisek na mnie to jest chyba. Naprawdę. To ja tego
Debil...
O, jest.
inaczej nie wytłumaczę.
Debil wygrywa.
O, gałgan.
Który to mi płaci w ogóle? Jerry.
Ja i Jerry.
<laughs>
Ludzie kochani. Ja, ci, ja chyba, ja chyba dziewięćdziesiąt procent swojego konta zasiliłem generalnie.
A czekaj, kurwa, w Little Company to chyba czekaj.
Nie ma, nie ma za co.
Nie była aktualizacja?
No tak. Miałem sto pięćdziesiąt tysięcy tylko.
O! Ty! Seba! Chyba że chcesz Eurotracka pograć.
Co?
Bo on Eurotracka ma.
Eu, e, Eurotruck?
Ale nie mam E T S-a.
Nie masz? Już odinstalowałeś?
Nie. Odinstalowałem. Wiem o tym. O, cyber.
Kurde, Kałgan.
Ja nie mam nawet kupionego.
O, no ja też mam. A co ty tam masz? Domino, a co masz? No w chuj nie pogramy z nimi.
Jak strasznie. Chuj nie.
Domino, w chuj z nim nie zagramy, no nie mają. A oprócz tej gry co, co jeszcze masz?
<laughs>
A ja nie wiem, Gmoda mam.
Nie zazdroszczę. <laughs>
No, w Gmoda?
Gmoda można.
Czter-, w czterech w Gmoda?
A, zapomniałem, że jeszcze mam to, Chicago. Wow, ostatni bastion mój, że tak powiem, jakikolwiek. Bo cyber coś nie idzie.
Myk!
Hmm.
Ruszamy.
Kurde.
No, ciekawe co, Nowy Jork? A nie, dobra.
A na to Nowy Jork? Wyjebany.
Musisz uzbierać trochę kasy, bo możesz się tam wpakować na Warszawę.
Ja już mam wyjebane kompletnie, nie? Jak zbankrutuję, to trudno. Się mówi.
<laughs>
I to pe pewnie tak będzie, bo powiem tak, dobra, a co obstawiacie? Warszawa, Kraków czy Paryż? Panowie.
A bo jeszcze jedną mamy grę.
Przyjmuję, przyjmuję zakłady.
Pamiętasz? Za darmo.
Jaką?
No Half-Life'a.
Przyjmuję zakłady. Co będzie? Co? A nie? A nie? Okej.
Ach, farciarz.
Na S. Xkalgon na S.
Spierdaj.
A jednak! Chińska, chińska hegemonia jednak.
O ty kurwo gnoju.
Supermarket.
No jak? Together.
Pekin.
Together.
Zostaw mi Hongkong, kutasie.
Dobra, masz.
Zostaw mi, zostaw mi to.
A,
Ja już zacząłem dużo pieniędzy, aby to posiadłość.
I myk, kość.
Bywa, jestem biedny.
Berlin, ja chcę Berlin.
Nie!
O.
No i tak go nie kupię, więc proszę bardzo.
Dzięki.
Mikasa S Sukasa, czy jakoś tak, nie wiem.
O kurwa.
A gałgany jakieś tam siedzą?
Oj.
Nikogo nie ma. Żadnego gałgana. A
A jeszcze Las Vegas
Ja
ten dalej jeszcze
kusi.
pierdolę.
rekrutację przychodzi.
Siusiaka do dupy.
Znowu do Chicago, no ludzie.
Gdzie?
Jak to odkupić? Przecież to jest moje. Czy ja czy, oczywiście nie wiem.
<laughs>
Nie, że odkupi, tylko nie możesz ulepszyć, bo nie masz pieniędzy.
Tutaj.
No poważnie?
Dzięki. <laughs>
Nie. No nie.
Nie możesz ulepszyć chociaż.
Weź coś na Chicago, stary.
O kurwa.
Mhm.
Tak. O kurde, ej. Oj, oj. No, widzę, że znajdujesz się w tej samej dupie co ja. Jeszcze nie wiem w sumie. I co jest? Gość stworzył polską hegemonię normalnie.
Ty!
Gość stworzył co, Imperium Polskie w tym momencie.
Nie no kur...
Wieku.
Ni chuja.
Co to za... No, o, już się bałem.
Czemu Nero ma zmieniony nick na tamtym Discordzie?
O, jest! Inni!
Giń! Nie ma. Do widzenia.
Seba, czemu Nero ma Tomek sto, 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 sto jeden, sto?
A.
Nie, tysiąc sto jeden
I co?
Na którym serwerze?
na tamtym y, Petera.
Co, Nero to Tomek?
Widzowie. Tomek.
<laughs>
To on czy to nie on?
Ło, ale żem wybił.
To nie on, ten sam pieseł.
To inny?
Nie, no co?
Inny.
Ej, to jest?
<laughs> Ja
Co do tego
Inny cieć.
znowu.
Hongkongu mi?
Inny cieć.
Kurczę, że to on. A on nieaktywny.
On tylko radioaktywny.
Dobra.
<laughs>
I my kością na start.
A czekaj, o to Nero jest tutaj w tym liście?
O. Potrzebujesz, wow, błogosławieństwo czy spierdolenie?
A jest. Myślałem, że to ten.
A, do Pekinu. No dobra.
Ktoś podjebał na...
Mów mnie to.
Na Nera Bożego skina.
Niech żyje chińska hegemonia.
A bot kur...
Niech żyje w pier...
<laughs> Ty, a co ten bot ma takie fajne znaczki?
czterysta dziewięćdziesiąt pięć pingu, super! Cieszę się.
O.
I ja ci
Dostajesz dwadzieścia pięć k.
Jej!
klaskam jajami.
Co?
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 Nie, nie pytam.
No litera... No zostawcie go, no! Ludzie!
<laughs>
Co wy do tego Hongkongu? O, fajnie. Co ja mogę?
A on dalej na przerwie siedzi.
Aha.
No, lubi.
O. Lepszy opcji nie mam.
A czemu miałby nie siedzieć na przerwie?
Kurwa, ile? Jest! W końcu! Jakieś fajne miasto. Dawaj mi to.
Patrz, i nie trafił. Ej, to moje.
A widziałeś, jaką
O.
Ej, czy ty wiesz, że ty
faj, fajną ma ten? Fajną przerwę
Aż się zdziwiłem sobie.
jesteś chuj?
dostał?
Dubaj.
Czytałeś to, czy nie?
Co?
Co?
Ej, ty Kalgon, uważaj! Bo ty masz mało hajsu.
A, co jest? Co jest?
Czy to ktoś zmienił?
Komputer? Ej, ty w***ało się.
Ej, ja widzę u siebie komputer, wiesz?
Oj. W***a... A nie.
A, wyje...
O.
Wyjebał czy nie?
O, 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 o.
Mhm.
Żyję.
No i wrócił. Towarzysz.
Aha.
Ty, mam najbardziej kozackie miasto teraz.
O ile?
Wow.
Jak ja w to wejdę, to jestem bankrutem z automatu.
Panie, idź pan w chuj.
No, powiem tak, jak ja wejdę w któreś z tych dwóch, to też nie będzie ciekawie.
No i...
No.
Mam takie dziwne przeczucie, że, że tak się właśnie stanie. Ale tylko... Ale tylko przeczucie.
Trzeba. Patrz, czytam ci, czytam ci przerwę.
A, bo ty już nie masz hajsu! O nie.
Przer przerwę świętego. Administracja ży życzy ci na lato miłej spędzenia na przerwie.
Jak ja to zrobiłem? Jak ja to...
Na którym serwerze?
Jak ja...
Administracja życzy. Tutaj.
Miłych wakacji życzę, administracja.
Zajebiście.
Spędzenia na przerwie.
Bardzo mili ludzie.
Kochani wręcz.
No co? Zostaw ten, zostaw ten Hongkong, kurwa, no co, co, oni, co ten Hongkong wam zrobił?
Mm, Hongkong.
<laughs>
Mm. Ale mnie dzisiaj gra.
Dobra.
Czy ostatnio wygrywałem, a dzisiaj mnie
Uj, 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 mogę teraz.
<laughs> No nie pora-, no to nic nie poradzisz.
Dobra.
Raz jest ruletka, raz jest dobrze, raz jest dole, raz jest na górze.
E, powiem tak. Teraz ruletka, czy jak trafię w któreś z tych dwóch miast, to generalnie mam przejebane. Jeżeli nie, to jest będzie nieźle.
Celuj.
O! Ja nie wierzę! Ej, a nie, nie wierzę, ja się, ja się z tego cieszę, że na podatek weszłem.
Kurde.
Ludzie kochani.
<laughs>
Hmm.
Hamburg. Mm.
Co tu jeszcze mamy?
Ty, ty to Niemcy sobie bierz.
Żadnych innych gierki nie ma.
Ja to, ja to Niemców nie chcę. Tylko Chiny. O nie!
Myk.
Nie!
<laughs>
No co za kondo?
Ja wiem, jaką t- gierkę można pograć, ale <laughs> Seba nie będzie chętny.
Patrz, ile mam kasy.
Jaką?
F S. Czy Domino odinstalowałeś F S-a?
Nie, F S A mam.
No.
Dubaj, nie chcę Dubaj.
Ale pod stream, no to był się odcinek wtedy zakończył, a to to nie, już w sumie to nie
Nie
O,
było aż taki.
dotykaj.
Berlin ci zabrał.
A, nie ma jak.
<laughs>
Za mało kasy ma.
A, bo nie możesz kupić. O, no.
Tylko że ja nie chcę. Jak coś, to ja nie chcę.
No, no nie, no, no nie.
Ja nie chcę sobie dawać mojej paczki do pobrania.
Xkalgon.
Chce mi Szymon.
Xkalgon.
A.
Bo od chuj jest. Ja czy sześćset elementów to, to będziesz miał do pobrania, jak będziesz musiał całą paczkę.
A co jest? A, ty ty zbankrutowałeś? O nie.
No, niestety.
Rzym. Dobra. To się Imperium Rzymskie, co ja pierdolę.
<laughs>
Rzymy.
Walczcie, walczcie do końca.
Święty u ciebie jest?
Tak.
Znaczy, wiesz co? Jak teraz źle, jak, jak, jak teraz w ciebie pierdolę, to już koniec.
Xkalgon, co tam święty? Znowu bije Nera po jajach? Świętem?
Ta, bo całkiem niezły, niezły hajs byś wygrał.
Ogoliłem go do zera.
A ja przegrałem! Bo na dwa, dwie bańki poszły się jebać.
Dobrze, więc y, w sumie to to gramy kolejną rundę, czy nie?
No, tylko
No jak czekam
Z Adasiem.
Mormonda chyba
na was, no.
Z Adasiem.
No w sumie.
Czekam.
Ile mamy?
Zaproś.
osiemnaście minut nagrania. E, dobrze, widzowie, więc e, wstawię wam teraz tylko e, końcowy fragment z kolejnej rozgrywki, ponieważ ten materiał trwałby ponad pół godziny, a w sumie nie chcę takich długich wrzucać, więc zobaczcie.
Końcowy element następnej rozgrywki.
Co robisz po turecku?
Dobra, okej.
Kebaby kręcisz?
Ja już się pogodziłem z tym, okej?
Tortille grzewasz?
Ja już się pogodziłem z tym stanem
Czy
No i chłopa z gry
rzeczy.
robisz...
wywaliłem.
Dobra.
O nie.
Zostaliśmy sami.
Chłop znowu stworzył Imperium Polskie, ja nie wiem jak, ale stworzył.
Domino, nie!
Do widzenia.
Domino,
Tak naprawdę...
Masz ty kondonie, pomidorem.
czemu?
Tak naprawdę kto może konkurować z Davidem, to jestem ja.
No Rudy ma tak, ma chociaż tyle, że ma ten Mediolan, nie?
No i ten, Mad-
O
Chociaż sobie,
Madryt.
kurna, ile ja mam kasy?
chyba nikt, chyba nikt nawet w niego nie wdepnął jeszcze, mi się wydaje.
Co? Chociaż mógłbym odkupić, ale kurde. No nie. A w sumie.
Nie tam.
Mandacik.
Było jechać na czerwonym.
Ja w ogóle wam... Ło, co to?
O nie! Jeszcze jedna wyspa.
Chyba już wiem, kto wygra. Mam pewne wrażenia.
No i chuj.
No i a, widzę, że Adaś też wleci. A nie, masz Mediolan jeszcze do sprzedania.
Co?
Jeszcze masz Mediolan.
No jak ja już nie chcę walczyć już.
A, okej. Czyli, że kapitulacja. Nie no, przeżyłeś, co ty gadasz. A nie, dobra, okej.
No ja nacisnę bankruta po prostu.
Hm.
Miał trzysta tysięcy, ale już nie będę walczył.
No w końcu na coś wdepnął, no.
<laughs> No.
Lecimy stąd.
A nie dali mi nawet szansy wykupić.
Czego wykupić?
Rzymu.
Lecimy.
Aba.
No niestety nie możesz.
Ty Judaszu.
<laughs>
<laughs>
Gałganie.
No nie. Ała, ile?
Milion,
Ej, ty! Xkalgon, ty to zrobisz jeszcze, dawaj.
milion dwieście tysięcy, co się spodziewałeś?
Jak zrobisz? Robi go.
Dwa miliony mu chłopowi oddałem.
Mm.
Cóż za twist.
No dokładnie.
Mhm.
Myk.
No.
Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj.
Jakiego, jakie kombo
Oj, oj, oj.
Co się stanęło się?
dostałem na mordę?
Co jest?
Oj, oj, oj.
Co ci się stanęło się?
Najboga... Z najbogatszego gościa zostało mu sto kafli.
Kurna, takie kombo mi wleciało.
A co, co się stało?
Miałem strajk, trzy razy się wpakowałem na pole tego Xkalgona.
W bańkę. Trzy razy w bańkę wleciał.
Jak to? Jak trzy razy w bańkę? A! W Londynie. W, ten? Londyn? Gdzie jeszcze?
Znaczy, przepraszam, wleciał prawie, bo wleciał do Rzymu czterysta, potem wleciał do Londynu i na koniec wleciał do Paryża.
No.
A.
To dwa razy w bańkę. Ale czterysta koła i milion sześćset jakby trzy razy.
Gdzieś się odwrócił.
Trzy bańki zapłacił. Wiadomo, cztery i sześć.
Dobra, jak trafię z Chicago, to odkupuję od razu. O, dziękuję.
O.
A.
No serio?
Ej, no co jest? Chłopco. Dobra, wygrał.
No i wydupcy. I papa.
Pa, pa.
I co się tu stało w ogóle nagle, nie?
I Devil przegrał.
Ej. Jaki w ogóle obrót o trzysta sześćdziesiąt stopni.
Widzisz? Obrót sprawy, widzisz? Wszystko. No niestety.
Dobra, panowie, ja zostaję.
Dobrze więc, widzowie, takim akcentem kończymy ten odcinek.
A, rozjebał ich.
Udało mi się wygrać z jedenastoma bańkami na koncie. Mam nadzieję, że się podobało. Oczywiście zapraszam do opisu, gdzie macie kanał Domina, który się rozwija, więc bardzo zapraszam.
Jej.
Zostawcie mu łapeczkę, subskrypcję, to się ucieszy chłopak, nie? I tutaj też możesz zostawić subskrypcję.
No.
I mam nadzieję, że odcineczek naprawdę się spodobał. To tyle. Trzymajcie się i cześć!